Hej! To są ogólnie moje świnki, Elza i Muna. Mam też jeszcze w domu 4 gekony i chomika. Tak ogólnie wygląda ich wybieg, który trzeba posprzątać. W tym oto terrarium są moje gekony płaczące. Mają tam lampę grzewczą, a jako pokarm mają larwy mącznika. Mają też ogólnie takie galaretki specjalne dla gadów i takie zupki dla gekonów. Jak widzicie, mam tu na ręku jednego z nich. Tutaj mam jeszcze mojego chomika Heńka, siedzi w tym domku. Dla niego też trzeba posprzątać ładnie.
Jak widzicie, zaczęłam od mycia poidełka moich kawi domowych, czyli inaczej świnek morskich. Przepłukuję je kilka razy, mydlę i też znowu przepłukuję je kilka razy.
Jak widzicie, tutaj już położyłam tackę z ręcznikiem papierowym, na czym ogólnie może wyschnąć poidełko. Tutaj Wam przyniosłam mojego chomiczka Heńka, jak widać jest syryjskim długowłosym, pięknym chomisiem. Wreszcie się ogólnie obudził, bo wiadomo, chomiki to też zwierzęta nocne. Jak widzicie, mamy tutaj 200-litrowe worki i za pomocą tej szufli będziemy zbierać tą wielką ilość ściółki. W ogóle patrzcie, jaki ten worek jest wielgaśny.
Zbieranie tego wszystkiego przyspieszyłam Wam mniej więcej pięciokrotnie, żeby Was nie zanudzać. Jak widzicie, taką szuflą tutaj wszystko zbieram do worka.
Jak widzicie, wszystko już udało mi się przełożyć do tego wielkiego wora. Jak widzicie, nalałam tutaj płynu do mycia naczyń. Zaraz będziemy to zalewać wodą i myć tą zieloną szmatką.
Tutaj Wam znowu pięciokrotnie przyspieszyłam, jak to myję. Niestety są ślady użytkowania, których nie daję rady zmyć. A jak to zrobić, możecie mi poradzić w komentarzach.
Będziemy odkurzać wybieg rurą. Tu mam mój mega głośny odkurzacz.
Jak coś, teraz już wszystko tu ładnie odkurzam, żeby nie było ani jednego okruszka. Więc w takim razie zaraz będziemy wkładać kuwetę.
Jak coś, już włożyłam kuwetę do środka, więc teraz do odkurzonego wybiegu i do tej kuwety będziemy wsypywać tą ściółkę, która jest tu.
Teraz to wsypujemy, a na koniec to równamy i równamy.
Jak widzicie, ściółka jest wyrównana. Dobra, tutaj mam ich umyte miseczki z karmą.
Jeszcze wezmę miseczkę z ziółkami. Jak widzicie, już postawiłam poidełko, a stojak zrobiłam z doniczki z Biedronki, takiej osłonki na kwiatek. Na to postawiłam poidełko i obciążyłam je takim klockiem, który sama zrobiłam. Jak widzicie, do paśniczka w kształcie kuli już wsypałam sianko z ziołami i teraz będziemy puszczać świnki. Dobra, już wpuszczamy moje małe piszczałki do wybiegu. Moje świniątka już, jak widzicie, są w wybiegu. Teraz czas się zabrać za klatkę chomika. Jak coś, chomika włożyłam do kartonu, żeby sobie poczekał i nie uciekł podczas sprzątania klatki. Jak widzicie, klatka chomika jest już pięknie posprzątana, jest w niej pięknie, czysto i schludnie, więc teraz wkładamy tam chomika. Jak widzicie, tu mamy Heńka. Teraz wkładamy Heńka do klatki. Jak już ma czyściutko, widać, że mu się chce spać. Heniek to jest ogólnie leniwy chomik. Teraz czas posprzątać u gekoników. Jak widzicie, wszystkie już 4 gekony są wyłapane do pudełeczka. Tu są 3, tam na górze jeszcze jeden. I teraz będziemy sprzątać u gekonów. Jak widzicie, już rzeczy gekonów wszystkie tu umyłam. Te, które trzeba było. Tą wielką michę, korzeń, kokosy, no i roślinki. A teraz zabieramy się za sprzątanie u gekonów.
Tutaj Wam wszystko ładnie przyspieszyłam, cały proces zabierania starej ściółki.
Jak widzicie, tu u gekonów już wybrałam większość starego podłoża.
Teraz znowu przyspieszyłam kolejny proces. Myjemy płynem do mycia szyb terrarium na zewnątrz, jak i od wewnątrz.
Jak coś w tej misce będziemy ogólnie rozrabiać nasz torf kokosowy, kokosową ściółkę. Tak właściwie połówkę, ponieważ na jeden raz idzie połówka takiego bloku kokosowej ściółki.
Torf pod wpływem wody bardzo pęcznieje, oczywiście trzeba go ładnie pougniatać.
Jak widzicie, tu jest ta połówka torfu, która spęczniała. Oczywiście musiałam ją pougniatać. Jak widzicie, w terrarium już jest ściółka ładnie zrobiona. Jak coś, już wszystko włożyłam do moich gekonów.
Włożyłam roślinki, kokosy, lianę, korzeń, no i tą miskę z wodą. I jeszcze włożę karmnik, czyli ta miseczka, z której jedzą. Jak coś, owady, które im daję, mączniki czy karaczany tureckie, maczam w wapniu ze zmieszanymi z witaminami. Tutaj mam moje gekony. Mogę je już wpuścić do czystego, fajnego terrarium. Dobra, wpuszczamy gekony. Otwieramy ostrożnie pudełeczko. Gekony, no chodźcie, chodźcie. Tu już dwa wyszły. Te się tak przyczepiły tylko. Kolejny wyszedł. I kolejny. Zaraz te gekony nakarmimy. Jak coś, tutaj mamy wylęg karaczanów tureckich, którymi właśnie nakarmimy nasze gekony.
Jak coś, karaczany już sypię, jak widzicie, i zaraz posypiemy te karaczany witaminami i wapniem. Teraz ogólnie na te karaczany sypię witaminki, żeby było zdrowo dla gekonów i ładnie zjadły. To na dziś się z Wami żegnam. Jak wszystko zrobiliśmy, to pa!